Cześć. Jeżeli odnalazłaś to czytanie, być może znajdziesz tutaj jakąś prawdę dla siebie. Gołąb grucha na zewnątrz, co może oznaczać, że potrzebujesz więcej spokoju w życiu. Może w ostatnim czasie byłaś w takim przejściowym okresie turbulencji. Być może też zbliża się do Twojego życia jakaś osoba, ważna dla Ciebie osoba w tym momencie. Tak więc musisz się energetycznie przygotować na nową energię. Okej. Jesteś teraz w takim okresie w swoim życiu, gdzie możesz mieć wiele możliwości. Możesz być w takiej sytuacji, w której będziesz musiała podjąć jakieś działania, podjąć dany kierunek i boisz się, że ta decyzja, ten kierunek, w którym pójdziesz, może okazać się niepomyślny. Może jesteś teraz też w takiej sytuacji, gdzie musisz zdecydować pomiędzy czymś. Może masz wiele możliwości, wiele opcji, ale tutaj jesteś proszona o to, żeby zrobić pierwszy krok. Nie zastanawiać się za bardzo, jak to dalej będzie i czy podejmujesz dobry krok, bo ta karta mówi o tym, że jaką decyzję byś nie podjęła, w jakim kierunku byś nie poszła, i tak wylądujesz tam, gdzie powinnaś być, w miejscu, w którym powinnaś być. Tak więc jeżeli boisz się podjąć jakiegokolwiek działania w tym momencie, jest to strach. Jest to kierowane strachem. Nie tym, że może coś się nie udać w danym miejscu. Nawet jeżeli podejmując decyzję, wylądujesz w miejscu, w którym coś się nie uda, naprowadzi Ciebie na, to na miejsce, do którego masz dalej pójść. Tak więc tutaj bardzo ważny jest sposób podejścia, patrzenia na to, co dzieje się w Twoim życiu. Nie każda porażka jest tak naprawdę porażką.
Bo czasami porażka jest tylko przystankiem na drodze w miejsce, w którym mamy się znaleźć. I ta porażka jest bardzo ważna do czegoś. Tak więc nie podchodź do tego, co się dzieje w tym momencie teraz, jako potencjalnej porażki, a jeżeli nawet taka się pojawi, to niekoniecznie jest to porażka, bo jesteś tutaj odgórnie czy od wewnątrz kierowana. Jest siła wyższa, która sprawuje nad tobą opiekę. Tak więc twoja droga jest błogosławiona w każdym kierunku, w jakim byś nie poszła, ale ważne jest to, żebyś podjęła działanie. Musisz podjąć działanie. Nie możesz siedzieć w zawieszeniu, nie robieniu niczego. To jest najgorsza decyzja, jaką mogłabyś podjąć teraz. Nie robienie nic. Zatrzymanie się poprzez strach. Tak więc każdy krok, jaki podejmiesz teraz, każde działanie ma za zadanie doprowadzić Ciebie do miejsca, w którym masz się znaleźć. Ludzi, z którymi masz być. Robić to, co zawsze potrzebowałaś, chciałaś. Ale musisz, musisz podjąć działania, musisz iść w jakimś kierunku. To jest tak jakby mm, zrób pierwszy krok, a droga dalej się pokaże. Ok? Tak więc zrób pierwszy krok do przodu, niekoniecznie yy, myśląc, że wiesz, co robisz, ale pomyśl, że lepiej jest coś zrobić, niż nie robić nic teraz w tym momencie.
Widzę, że ta sytuacja, podejście, może jakie Ciebie kieruje w tym momencie, jest bardzo emocjonalne, emocjonujące. Tutaj mamy duże zranienie. Hmm. Może czekasz na wyjaśnienie jakiejś sprawy przez długi czas. Mogłaś być wciągnięta w jakieś związki z osobami trzecimi. Mogłaś zostać zdradzona przez kogoś, z kim byłaś w związku. Może czekasz na odpowiedź ze strony osoby, która Ciebie zraniła, bądź jakieś działania, które mają być na Twoją korzyść, mają przynieść rozwinięcie tej sytuacji, uleczenie ran. Może czekasz na przeprosiny, ale czuję, że w tej sytuacji najlepiej, najlepsze działanie, jakie możesz zrobić, to zainwestować w siebie. Bo tutaj mamy sytuację, w której jesteś uczona, żeby dać sobie to, czego bardzo potrzebujesz od drugiej osoby. I dopóki będziesz czekała na jakiekolwiek przeprosiny, na rozstrzygnięcie tej sprawy, jak będziesz czekała, żeby ten, ta druga strona podjęła jakiekolwiek działania, tutaj dlatego mówiłam na początku, stracisz dużo energetycznie czasu i energii. Bo jest to frustrujące, jak się czeka na kogoś, na, na podjęcie jakiegoś działania przez drugą osobę, bo nie jesteś w stanie kontrolować działań drugiej osoby. Możesz kontrolować tylko i wyłącznie siebie, swój umysł, swoje emocje, przynajmniej starać się. Jesteś proszona, żeby podjąć działania, które mają za zadanie Twoje własne dobro. W momencie, kiedy zaczniesz działać w kierunku dbania o siebie, Dalej zostaną Ci pokazane kroki, jak, w jaki sposób masz, jak to będzie przebiegać, ale ważne jest to, żebyś wyszła z tego koła z toksycznej relacji, w której tkwisz przez długi czas. I możesz być z osobą, która jest bardzo niedojrzała emocjonalnie, dlatego możesz nigdy nie dostać tego, co potrzebujesz od tej osoby i niestety to jest Twoja nauka. Przykro mi. Ale musisz zainwestować w siebie, żeby znaleźć odpowiednią osobę, która jest na Twoim poziomie. Bo tutaj mamy kogoś, kto traktuje Ciebie jak taką poduszkę, osobę, na której zawsze można się oprzeć. I to Ty jesteś dla kogoś wsparciem, ale nie otrzymujesz tego w zamian. Może dostajesz dużo y, zabawy, wyjścia, może y, jest to ekscytujący związek, może z młodszą też osobą, ale nie ma tutaj w tym, w czym tkwisz, niczego głębszego. Jesteś z kimś, kto żywi się Twoimi emocjami. I dlatego możesz odczuwać też zablokowanie. Możesz widzieć, że coś Ci się nie podoba, że coś jest nie tak, że jest jakaś nie fair sytuacja, ale na przykład odcinek czasu, który spędziłaś z tą osobą, może Ciebie trzymać. Może Ci mówić, ale poczekaj, ale poczekaj jeszcze chwilę. Jak tylko dam więcej z siebie, jak tylko zrobię to czy tamto, ta osoba się zmieni. Tutaj trzeba stanowczo podjąć działania zamknięcia czegoś, co jest niesatysfakcjonujące dla Ciebie na dłuższą metę. Bo tutaj możemy mieć osobę, która jest um, dojrzała emocjonalnie i potrzebuje wsparcia w taki sam sposób, w jaki je daje. A masz tutaj kogoś, kto tym wsparciem się karmi i nie daje Tobie niczego w zamian. Jesteś nektarem dla bardzo chorej osoby, która ma jeszcze długą drogę do przejścia i wiele lekcji do, do nauczenia się.
I będąc z takim człowiekiem, niestety, ale ranisz siebie, ranisz tą, też tą osobę, jeżeli spojrzysz z tego punktu widzenia jako osoba bardziej rozwinięta, trzymasz kogoś za rękę, kogoś, kto powinien się uczyć. Trzeba tą rękę wypuścić, żeby ta osoba się zraniła, nauczyła się, jak te rany w sobie samemu zatrzymać, uleczyć, spojrzeć w nie. Jeżeli pozwalasz komuś na ciągły powrót, raniąc ciebie, po zranieniu ciebie, jeżeli pozwalasz tej, tej osobie, żeby do ciebie wracała, jeżeli otwierasz dla tej osoby serce, przyjmujesz tą osobę z otwartymi ramionami, tak jakby się nigdy nic nie stało, to niestety, ale ty jesteś w tym momencie y, sprawcą tego przestępstwa, które dzieje się non-stop. Bo pozwalasz komuś, kto jest toksyczny, na, na wracanie do twojego życia i napełnianie ciebie tą trucizną, którą później ty musisz, nie dość, że prezerwujesz cały czas w sobie, to jeszcze musisz to z siebie wydobyć w jakiś sposób. Pewnie ciężko jest ci to z siebie wydobyć, bo możesz być zablokowana. Możesz siedzieć z tymi emocjami, z tym, co, co dostałaś od tego człowieka sama. A tutaj powinnaś nie siedzieć z tym sama, nie siedzieć z tymi emocjami tego człowieka sama, ale powinnaś się od tego odciąć, zrozumieć, jak bardzo wartościową osobą jesteś i że zasługujesz na coś wspaniałego. I lepiej jest być samej przez jakiś okres. Tutaj potrzebujesz pobyć sama. Być może potrzebujesz czy to złożyć pozew na przykład rozwodowy, czy poprosić o separację, czy odciąć się od tej osoby, żeby pobyć sobie w swojej własnej energii i zobaczyć, czy rzeczywiście potrzebujesz tej osoby, czy rzeczywiście to jest to, czego potrzebujesz. Tutaj mamy kogoś, kto, komu na przykład okres, powiedziałabym, dziewięciu miesięcy odcięcia się energetycznego od kogoś bardzo by pomógł. Wiem, że to jest długi okres czasu, ale jesteś sobie winna.
Musisz spłacić sobie ten dług. A ta osoba musi się nauczyć żyć bez ciebie i poznać twoją stronę, która staje w swojej obronie i kocha siebie bardziej niż jakąś niedojrzałą emocjonalnie osobę, która non-stop robi te same błędy, bo ja widzę tutaj kogoś, kto popełnia cały czas te same błędy. Może to być osoba, która ma na przykład problemy alkoholowe też, problemy z różnego rodzaju substancjami. Może to być człowiek, który ma na przykład problem z byciem wiernym, może mieć wiele kobiet wokół siebie, może złapałaś tego człowieka na flirtowaniu i ta osoba mogła Ci powiedzieć, nie, nie, to, to tutaj to tylko rozmowy czy coś tam. Jeżeli to budzi w Tobie niepokój i jeżeli to jest dla Ciebie zgrzyt, jakieś zachowanie danej, danej osoby, to patrz w siebie. Nie słuchaj tego, co druga osoba Tobie mówi, bo Ty masz się kierować sobą, co dla Ciebie jest ważne i Ty w czym czujesz się bezpiecznie. Jeżeli nie czujesz się bezpiecznie wokół osoby, która ma możliwość czy to zdrady, czy to wyjścia, czy to robienia Tobie przykrości, wiedząc, że na przykład czegoś nie lubisz, no to sama pozwalasz na, na to, żeby się działo w Twoim życiu, więc musisz uważać. Tutaj mamy kogoś, kto naprawdę musi podjąć działanie. Każda droga, którą pójdziesz, jest lepsza niż to, w czym jesteś teraz. Spróbuj, daj sobie szansę. I tutaj jeszcze może przez rok czasu, ostatni rok czasu, yy, zobaczyłaś, jak tutaj ta relacja naprawdę, naprawdę jest zepsuta, jak bardzo ma na Ciebie niekorzystny wpływ, jak bardzo potrzebujesz doprowadzić coś do porządku, ale tutaj najlepszym wyborem jest skupienie się na sobie, znalezienie innej drogi, odcięcie się od tego, co, co sprawia Ci przykrość i przestanie dawania dostępu osobie czy sytuacji, żeby Ciebie raniła. Jest coś, co musi zostać zamknięte, jakieś drzwi muszą zostać zamknięte. Okej. Pa, pa.